Cześć, ja jestem Weronika i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o tym, co mnie motywuje, kiedy mi się nie chce. Są takie dni, tygodnie, kiedy mi się nie chce. Uważam, że nic już nie ma sensu. Nie ma sensu nagrywać, nie ma sensu czytać książek i ogólnie w ogóle całe życie moje nie ma sensu. Każdy z nas to zna, każdy z nas tam był. Nie lubię tych momentów i czasem okej, zdarza mi się je jeszcze bardziej celebrować, że tak powiem, czyli słuchać smutnych piosenek i zagłębiać się w tym swoim smutku, a czasem próbuję zrobić coś, co mnie odbije od tego dna. I kiedyś trwało to dłużej, dlatego że nie robiłam tego specjalnie, nie wiedziałam nawet, co mam zrobić i po prostu któregoś dnia trafiałam na coś, co poprawiało mi humor. I przy następnej handrze znowu coś poprawiało mi humor, aż zebrała się taka kupka rzeczy, które wiem, że jak mam zły humor i je zrobię, to ten humor najprawdopodobniej mi się poprawi. I wręcz dostanę takiego kopa i wtedy mi się chce i wtedy jestem w stanie nagrać dziesięć odcinków w tydzień. Znaczy nagrać, bo to, że je zmontować i wypuścić, to jest inna sprawa. W każdym razie, że wpadam w taki wir robienia, tworzenia, spotykania się z ludźmi, umawiania się na jakieś rzeczy i robienie tych rzeczy. I tak, właśnie, co dla mnie jest taką motywacją. Może znajdziecie w tym coś dla siebie, ale napiszcie mi też, co dla Was jest taką motywacją. Może ja znajdę coś dla siebie w Waszych propozycjach. Po pierwsze, Pink i jej piosenki. Ja wiem, że Pink jest taka popowa, ale jest ze mną od zawsze. Jak w właśnie popkulturowym odliczaniu tagu mówiłam, jest to jedna z moich ulubionych artystek. Właściwie nie zagłębiam się w życie artystów, bo boję się, że coś z ich życia zrazi mnie do ich twórczości, a ja wolę to rozgraniczać, bo wiem, że ktoś może tworzyć super rzeczy, a niekoniecznie być super człowiekiem i na odwrót, być super człowiekiem, a te rzeczy niekoniecznie mi przypadną do gustu. Dlatego staram się to rozgraniczyć w miarę możliwości. Więc na wszelki wypadek, jeżeli mam ulubionego autora, czy ogólnie jakąś postać twórczą, staram się nie wchodzić w jej życie. Pink jest tak, że tak trochę wchodzę, ale nie za bardzo. Wolę myśleć, że ona jest spoko i w ogóle. I też jeżeli oglądam koncertówki, to widzę dużo takiej pozytywnej energii. Jej wszystkie teledyski bardzo mi pasują. Podchodzą pod moje poczucie humoru, pod moją estetykę i ogólnie pod moje pojmowanie świata. Ona jest taką bardziej chłopczycą, nie przejmuje się niby. Z drugiej strony są bardzo kolorowe te teledyski, trochę bajkowe w niektórych momentach, więc to jest taki mój styl. Uwielbiam oglądać jej koncerty i też to wszystko dookoła koncertów, jak wiecie, robi się takie tam behind the scenes. Ja wiem, że to jest reżyserowane i to ma pokazywać artystę w jak najlepszym świetle, ale ja lubię to oglądać, lubię tą pozytywną energię i po prostu nie, nie zanurzam się w to, czy, czy to tak jest naprawdę, czy to jest bardzo wyreżyserowane, ale mnie to jakoś tak nakręca, żeby robić więcej. Kolejna osoba z dobrą energią. Właściwie to bardzo dużo dają mi osoby, które mają pozytywną energię, ale nie tak twarzą w twarz. To znaczy, jeżeli jestem w towarzystwie osób, które mają taką energię, to czuję się trochę przytłoczona. Czuję się taka, że ja nic nie robię i że trochę boli mnie głowa już przez to, że ta osoba ma tyle energii i chcę się zamknąć w pudełku i siedzieć i tam sobie odpocząć. Natomiast jeżeli widzę takie osoby na YouTubie, że wiecie, sama sobie to puszczę w pewnym momencie, zawsze mogę dać stop, zawsze mogę wyjść, to to mnie pozytywnie nakręca do działania. No i drugą taką osobą jest Karol Paciorek. I jest to dosyć zabawne, dlatego że jeżeli popatrzymy na lekkostronniczych, to ja nie wiem, czy bardziej nie skłaniałabym się ku Włodkowi, jeżeli chodzi o jakiś tam światopogląd i, i ogólnie o bycie, czy, czy no właściwie myślę, że jestem pośrodku. To nie jest tak, że Karol Paciorek mógłby być moją bratnią duszą, ale on ma w sobie taką zaraźliwą właśnie energię, że jemu się chce, przynajmniej przed kamerą, jemu się chce i jak oglądam jego filmy, to ja mówię, dobra, dobra, to robimy, to coś robimy. Było tak podobnie było, jak kręcili Nienasyconych z Pauliną Lis, czy ogólnie Imponderabilia też jak oglądałam, czy Lekkostronniczych. Po prostu wtedy ja się nakręcam, mówię, dobra, to nagram, bo to jest takie fajne. Wtedy mi się przypomina, jak bardzo lubię nagrywać i jakie to jest dla mnie odprężające. Pomimo tego, że jestem w tym dołku i stwierdzam, że to dupy, bez sensu, nikt mnie nie ogląda, nie będę nic nagrywać. I właśnie ta pozytywna energia jest zaraźliwa. Druga osoba YouTube'owa, która też mnie tak pozytywnie nakręca, to jest Jenna Marbles. Ona ma tylu widzów, że może już robić, co jej się podoba. Dlatego kiedy się zastanawiam, czy to nie jest coś zbyt nudnego, to co ja robię, że mówię przed kamerą jakieś głupoty, to oglądam, jak ona robi ciastko urodzinowe dla psów swoich, albo jak pokazuje kwiatki w domu. Jakby <laughs> i to wszystko jeszcze na dodatek, jakby ona sama jest zabawna, więc to wszystko jest zabawne, nieważne co ona robi, to jest zabawne, ja to oglądam. I bardzo często ona chodzi w, w ogóle w rzeczach takich po domu, taka rozchełstana. Widać, że to nie jest taki cudowny, cukierkowy świat, jak niektórzy instagramerzy czy youtuberzy propagują, i gdzie jest reklama na reklamie i, i to wszystko jest po prostu sponsorowane i dlatego muszą wyglądać tak pięknie, cudnie i uroczo, tylko tam ona takie zwykłe życie. Czasem jej się nie chce ubrać, czasem wymyśli coś na ostatnią chwilę i po prostu sobie robi, a czasem mówi, że sobie robi, bo se chciała zrobić i ona nie wie, czy się to będzie oglądać, ale to jest taki czas dla niej, że ona już jest stara, ma, nie wiem, trzydzieści dwa lata, <laughs> więc to też mnie, no jesteśmy w podobnym wieku, więc to też mnie jakoś tak motywuje bardzo i lubię to oglądać. Kiedy zapętlam się w takich złych myślach, czy to, co robię, jest dobre, czy to w ogóle ma sens, czy to jest dla kogoś wartościowe, to wchodzę sobie na Jennę i stwierdzam, że no oglądam, jak wyprowadza psy na spacer, więc no wyluzuj i rób dalej to, co lubisz, po prostu. Jeżeli chodzi o muzykę, to jeszcze The Antwoord. To jest chyba jedyny zespół taki elektroniczny, czy co oni tam grają, którego słucham. I to też mnie tak jakoś pozytywnie nakręca. Tym bardziej, że mają dziwne teledyski i też takie pojechane. I jak sobie ich słucham, to też mi się zaczyna bardziej chcieć. Bo są tacy inni i też robią to, co robią i w którymś momencie to się ludziom spodobało i to jest fajne. I to też mnie pozytywnie nakręca. Kolejna rzecz to jest zabiegany dzień. Im bardziej wpadam w taki marazm, że nic mi się nie chce robić i, i właściwie nic nie robię, tym bardziej nic nie robię. A kiedy w którymś momencie muszę, muszę gdzieś jechać, muszę coś zrobić, no, no muszę, no to się zbieram i jadę i wtedy dostaję takiego odświeżenia, że zrobiłabym jeszcze coś i jeszcze coś. I ogólnie tak jest i chyba już o tym mówiłam, nie wiem, czy się nie powtarzam, że im bardziej mam zabiegany dzień, tym bardziej, tym więcej rzeczy jestem w stanie zrobić. Chyba tak jest, na pewno o tym mówiłam, tylko nie wiem w którym odcinku. W każdym razie u mnie to działa, że im więcej rzeczy robię, tym więcej <laughs> jestem w stanie zrobić, a jeżeli robię nic, no to nic mi się nie chce. Kolejna rzecz to jest obcowanie z przyrodą. Ja jestem taką przyrodniczą panienką. Lubię sobie siedzieć na łonie natury i po prostu słuchać drzew, słuchać ptaków, szumu czegokolwiek, byle nie samochodów i drogi. I jest to ciężkie ogólnie, żeby gdzieś się podziać tak, żeby naprawdę nie było słychać tego. Ani gwaru ludzi przy okazji, bo albo słyszysz samochody, albo gwar ludzi. Dla mnie najlepszą rozrywką w trakcie wakacji to jest na przykład siedzenie nad ogniskiem samemu albo z mężem i wpatrywanie się w ogień. Albo siedzenie na łódce na środku jeziora, gdzie też nie ma nikogo innego. Albo po prostu siedzenie gdzieś w jakichś krzakach i obcowanie z przyrodą. Ostatnia rzecz, która mi się w tym momencie nasuwa, to jest wymyślanie jakichś nowych projektów, że tak to nazwijmy. Chociaż nigdy nie lubiłam słowa projekt, bo ja nigdy nie wiedziałam, co znaczy projekt, czyli co. Wymyślanie jakichś nowych odcinków, jakiejś nowej serii odcinków, jakiegoś czegoś, no jakiegoś projektu. <laughs> Sama teraz już nie umiem powiedzieć nic innego. Innego słowa nie potrafię użyć. Więc wymyślanie nowych projektów. Jeżeli się nakręcę, tak było z werandką na przykład, dalej to trwa. Ja w dalszym ciągu nie wpadłam w taki marazm, że nie chce mi się i bez sensu. Chociaż troszeczkę, ale jakby nie miało to wpływu na publikację, bo w księgarce miałam takie momenty, że bez sensu i nie czytałam przez miesiąc i wtedy był przestój. Więc wymyślanie takich nowych rzeczy. Myślę, że zawsze tak mam. Kiedyś mi się wydawało, że to jest słomiany zapał, ale po prostu muszę zmieniać coś, że mogę robić to samo, ale jakieś coś nowego to jest zawsze taki powiew świeżości i to zmusza do tego, żeby się znowu zacząć na maksa starać. Napiszcie mi, co was motywuje i serio napiszcie, bo może znajdę coś, co też bym mogła wykorzystać do motywowania się. A dzisiaj jest Światowy Dzień Smerfa. Lubiłam smerfy, oglądałam smerfy, bardziej lubiłam niż muminki. Moim ulubionym smerfem był chyba Papa Smerf, bo tak to raczej wszyscy mnie irytowali. <laughs> Pracuś był spoko. Więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich smerfów. Dajcie znać, jaki smerf był waszym ulubionym. Potem był chyba jakiś taki dziadek smerf, taki w żółtym kubraczku, też był spoko. Ja już kończę, wybawcie się dobrze i do zobaczenia następnym razem.